Czas poznać prognozę na weekend. Agata Sfornowska, witam ciepło. W piątek w Polsce pojawią się przelotne opady deszczu, a na wybrzeżu może padać dość intensywnie, a w górach może również zagrzmieć. Do naszego kraju z nadpółnocnego Atlantyku nadal będzie napływało rześkie powietrze, na termometrach w Zakopanem zaledwie czternaście stopni, maksymalna temperatura w Lublinie, tam dwadzieścia stopni na termometrach. W sobotę na obszarze całego kraju można spodziewać się przelotnych opadów deszczu, a na Nizinie Szczecińskiej oraz w górach padać będzie dość intensywnie, poza tym niewykluczone są burze. Nadal będziemy pozostawali w rześkiej i polarnej masie powietrza, co wyraźnie odczujemy na termometrach. Minimalna temperatura w Zakopanem, a maksymalna to około dziewiętnastu stopni w Krakowie, w Lublinie, w Rzeszowie, w Białymstoku oraz w Suwałkach. W niedzielę przelotne opady deszczu i burze pojawią się głównie na wschód od linii Wisły. Poza tym będziemy cieszyć się całkiem pogodną pogodą. Z nad Atlantyku zacznie do nas napływać nieco cieplejsze powietrze. Maksymalna temperatura to dwadzieścia i dwadzieścia jeden stopni w pasie centralnym. Życzę cudownego weekendu.